Cześć, witajcie ponownie w Stopleszczu. O, Clarker, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Siema, w pracy, otwieramy sklepik. Zapraszam, zapraszam. Klerk, możesz otwierać, śmiało. Tylko nakładaj na półki i te, nie otwieraj, nie? Jak mnie nie ma. Co się będziesz przejmował? Że mamy kilka miejsc na kartę, na półkach, to... Ło, o, giganajtów mamy, dobra. Uzupełnijmy braki. A, walną w nas klienci, będzie już, że nie ma kart. Dobrze, dobrze, dobrze. Na start myślę, że możemy otworzyć sobie kilka pakiecików też. Na szczęście, na szczęście, że tak powiem. Dobra, zobaczmy, czy coś ciekawego się pojawi. Pierwszy pakiet nic. Mm, Giga Jaw. W drugim, super, za dwie dychy. Zawsze spoko. Rachunki chyba ostatnio zapłaciliśmy, ale nie pamiętam, bo już jakiś czas temu było nagrywane, więc sprawdzę, sprawdzę. Hmm, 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 hmm. Zaraz sprawdzimy. Tu, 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 tu. Aha, żadnej ciekawej karty. No cóż. E, bills. Tak, ostatnio płaciliśmy rachunki, więc na razie nie płacimy. Dobrze, bardzo dobrze. No to możecie zapytać, jaki jest pomysł, co dzisiaj będziemy robić? A, co dzisiaj będziemy robić? No, no wiecie, no. Ciężkie rzeczy, ciężkie rzeczy. No nie, tak na serio. Odkryłem nową zakładkę. Nową zakładkę w naszym sklepie. Patrzcie. Tabletop, tak? Właściwie wiedziałem o jej istnieniu, ale nie wchodziłem i zapomniałem o niej. Patrzcie. Nowy asortyment. Gry planszowe, bardzo tanio, z dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc i tysiąc pięćset. I kwestia w tym, że to są prawdziwe gry. Te gry faktycznie istnieją. Twórca symulatora Table Shop, naszego pięknego sklepu Stopleszcza, nawiązał kontrakt z pewną firmą, która nie pamiętam jak się nazywa, więc musicie mi wybaczyć. Aha. Pakiet nie w tą stronę, to tam na górę. Nawiązał kontrakt z pewną firmą, albo się dogadali najzwyczajniej. No i, i gry planszowe pojawiły się w grze. Fajnie. Fajna reklama, ciekawy sposób. Chcesz się wymienić. Niestety y, nie mam Wampikanta, nie, nie mam Knubi, którego chcesz, więc y, nara, żegnamy. Uuu. A ciebie nie widziałem, droga pani. Chcesz się wymienić. Tańszą za droższą kartę, ale nie mamy tej, której byś chciała, znaczy tą, którą nam dajesz, więc się zgodzimy. Dobrze. Nie kojarzę tej babeczki. Może jakaś nową dodali. Tu, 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 tu. Na aktualizację jeszcze chwilę poczekamy. Deweloper nie zapowiedział, kiedy będzie. Ale dobrze, dobrze. No może kolejne osiem paczek, na szczęście. Ostatnie nie były zbyt szczęśliwe. O, no. Od razu buzia się uśmiecha, Kingstar. Dobrze. No, mam, mamy kartę. Mamy dwie karty za dwieście. Okej. Spoko. Będzie za rachunek za, za klerka casha za jeden dzień. Ej, ej, ej. Zbankrutujemy na tym gościu. Ale radzi sobie nieźle, radzi sobie nieźle.
Czy coś ciekawego? Hmm, hmm, hmm. Średnio. Średnio na jeża bym powiedział. No dobra, trudno. Jak wygląda asortyment na naszych półkach? Generalnie, kupując gry planszowe, umieściłbym je gdzieś pod ścianą, nie? Gdzieś tutaj w rejonach. To by oznaczało, że trzeba było wyemigrować komiksy gdzieś. Można, można po prostu ścianę obok? No, może tak. Może to by było najprostsze rozwiązanie. Hmm. Załatwmy sobie jakiś karton i może zacznę przenosić. Który karton można by załatwić? Tutaj jest karton, który raczej opusz-, opuszczoszeję. Zrobię pusty. No i dobrze. I teraz komiksy jakoś zorganizować. W sumie komiksy mogą być na górze. Duże rzeczy na dole, a małe na górze. Trochę nie wiem, jak do końca zorganizować. Hmm. Hmm, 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 hmm. Spreje możemy wziąć. Spreje możemy przełożyć na dół. Dobra. Tak samo klasery możemy przełożyć na dół. Dobra. Już mamy trochę miejsca, dobrze. Hmm, koszulki. Koszulki tetramonów. Czy one muszą być w tym miejscu? Ciężko powiedzieć, nie? Kości. Kości obok gier planszowych wydają się sensowne. Wydają się sensowne. Koszulki. Gdzie możemy leszczarskie koszulki? A czekajcie, jest gościu. Chcesz przehandlować czymś. O! Proszę bardzo, Tortugar, która cena jest szalona masakrycznie. Dobra, dam ci siedemset. Co ty na to? Nie chcesz siedemset. Dobrze. siedemset pięćdziesiąt. No i elegancko. Kolejny handlarz. Nie chce twojej karty. Dobrze. Uzyskaliśmy trzy droższe, to od razu, od razu niech się sprzedają. Nie ma co się zastanawiać. Nie masz się jej brać nawet, dopóki nie, nie wystawię ceny. Dobrze, dobrze, dobrze. Będzie z zyskiem. Koszulki mi nie pasują. Te malutkie koszulki. Nie wiem, co z nimi za bardzo zrobić. Takie słabiutkie, nie? Mi trochę przeszkadzają. W designie. Jakie predefiniowane pakiety. Też za bardzo ich nie chcę. Wiecie co? Wiecie co? Koszulki dam niżej, piętro. Te koszulki też.
E, pani, przesuń się. Przesuń się, nie blokuj mnie tu. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak, tak. A tetramonowe pakiety, za które i tak nic nie kosztują, to na razie nie będziemy ich sprzedawać, bo nie ma na nie za bardzo miejsca strategicznie. I Esmeri, Esmeri, Esmeri Full Art Foil. Cena jest bardzo mocno spadkowa, a ty, droga pani, chcesz bardzo dużo za niego. Więc zaczniemy od ceny marketowej, czyli tysiąc dwieście. Ona zeszła całkiem sporo. Damy tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Okej. Zgodziła się. To oczywiście market i dwieście pięćdziesiąt na karcie sobie zyskamy, odkujemy się. A za tą kartę, kolego, dam ci dwadzieścia pięć. Dobrze. Kolejna nietania karta. Więc wystawimy wszystkie. Uuu, trochę potaniała jedna. Druga tak średnio. Dobrze. I przenosiny, przenosiny, przenosiny. Komiksy na drugą stronę chciałbym przenieść. Aha. Na razie komiks na drugą stronę przeniesiemy i gry planszowe umieścimy gdzieś po prawej, nie? Może tak zrobimy. O. O, to nie głupie jest. Na światło zaraz wam strykniemy. I komiksy tak. Komiksy na razie upychamy na ścianę, tam gdzie się mieszczą. A później pomyślimy. Jeszcze jakiś czwarty komiks by się przydało, żeby ładnie zapełnić półkę, nie? Wymyślić jakiś, zakupić licencję. Ło! Klienci, ciemno się robi, czekajcie. Już tutaj ogarniamy temat. I zaraz gry planszowe zainwestujemy. O tak. Jeden się rozmyślił, a ten drugi sprzedaje sobą kartę, więc yy, nara. Nara, gościu. To tak, licencje. O, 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 o. Pierwsza licencja, druga, trzecia. I od razu zakupujemy. Czwarta. Huh. Pięć licencji można by kupić. Dobra, ale to za chwilę. Pierwsza gra. Czekajcie, która, która jest, która jest najtańsza, żeby w kolejności jakieś poukładać. Pierwsza jest System Gate jeden, System Gate dwa. Dobrze. Cokolwiek nie oznacza System Gate. To jest System Gate jeden raczej. I to. Dobrze. Nie, wygląda inaczej. Które to jest System Gate jeden? System Gate dwa, aha. System Gate jeden jest bardziej z takimi kucykami, okej. Dobra, czyli System Gate dwa obok. Dobrze. To jest czwarta gra, to jestem pewien. Czyli tak, tu będzie pierwsza, tu będzie druga, tu będzie trzecia, tu są kości, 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 kości. Tu będzie czwarta. Okej, git.
I Mafia Works bodajże była... Nie, czekajcie. Czekajcie, bo chyba, po, chyba pokiełbasiłem. I Mafia Works była trzecia. Mm. A nie, to dobrze. Pierwsza, druga i tu trzecia. Nie, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze jest widzu. Nic nie pokiełbaszone. Wszystko w porządku. Dobrze, tylko cenę szybko ustalmy jakąś. Market. O! Całkiem sporo kosztują. Zaraz się przyjrzymy dokładnie ich cenie. No właśnie, ktoś Mafia Worksa już wziął za pół darmo, nie? Dobra. No, masa nowego asortymentu wjechała. No to elegancko. Dobra, Mafia Worksy dołożymy. I jakieś czaszkowe gry. Git. Okej. Schodzą jak ciepłe bułeczki. Przyjrzyjmy się ich cenie. Ile zysku mamy? Z, Maf- z Mafia Worksa pięćdziesiąt kosztują dwie sztuki, my sprzedajemy jeden za pięćdziesiąt. Okej, sto procent zysku. Eee, z Baldur's tego z Gate'a jakiegoś. System Gate'a trzydzieści dwa i trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem. trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem. Czyli tu mamy ponad dwukrotny zysk. I za Necro, Necromasters mamy sto sześćdziesiąt osiem, ale za sześć. Czyli też mamy spoko zysk. Eee, gierki się dobrze sprzedają. Dobra, to jeszcze po ostatnią pójdziemy. Jeszcze jestem przyzwyczajony do wchodzenia w stock order. Claim. Okej, w miarę tania gra. No dobra, no to wszystkie pięć gier mamy zakupione. Fajnie. Pełną półkę dotyczącą ka- gier. E, co? Aha, jedno pudełko mieści wszystko. Aha. Bo normalnie jedno pudełko starcza na zapełnienie tylko jednego, jednej głębokości, nie? No tutaj dwie głębokości starczyło, okej. Wow, ta gra jest nic nie warta. Okej. What? Tysiąc... Czemu jest nic nie warta? sto piętnaście za pudełko, sprzedajemy za dwadzieścia jeden. Rany, trzeba sprzedać ich pięć, sześć, trzeba ich sześć sprzedać. Ojeju, no dobra. No dobrze, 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 dobrze. Aha, gość się obraził, nawet nie zdążyliśmy z nim pohandlować. I. Niebieskie kości się skończyły. Czy mamy niebieskie kości na stanie? Mamy nawet i czerwone. Nie. To są czarne, co? Cała jedna, aha. Czekaj, pokiełbasiłem znowu, widzu.
Tu są czerwone. Dobra. Dobra, git, ale wychodzimy na dzisiaj. Starczy. Kto jeszcze gra w gierki? Elo, kończymy dzień. Siup. Clark już sobie poszedł. No, jeszcze poczekamy na klientów, może będą chcieli porobić ostateczne zakupy. I tak, zanim się poobrażają na swoich przyjaciół. O właśnie, i wziął niebieskie kości, bo marudził, że nie było, nie? No otóż to. No, nasz magiczny zapas się trochę ukrócił, ale mamy gry planszowe, nie? Dobrze. Czy nasze drogie karty się sprzedały? Tak, poza jedną. To niedobrze. Handlarz. Nie jestem zainteresowany twoją kartą. Dwa reszty. Łap. Małe profity na koniec dnia widzę wpadają. O dobra, z tego coś będzie. No, może trochę się przeliczyłem. Dobra. trzynastu niezadowolonych, spoko. Mhm. pięćset na minus. No okej, no. Tak miało być. Otwieramy na szybkości i turniej chciałbym zmienić. Dawno nie zmieniliśmy turniejów, zapomniałem o funkcjonalności zmiany turniejów. Vintage nie. Dajmy Paupera. Confirm. Dobrze, git. To czy naszym klientom... O, czekajcie, przewróciło mi się coś na biurku. O matko. Dobra, później to ogarnę. <laughs> Ej, a ty jak tu wszedłeś? Czy jakiś automat nie działa, czy co? Czekajcie. Czy tabliczka jest dobrze zmieniona? Do not enter. No jest. Aha, jeden automat skończył się, spray w automacie. Okej. Dobra, to wszystko wyjaśnia. Mieliśmy gdzieś zapasowe spraye. Ta, mamy cztery. No już nie mamy. Ale automaty są pełne, dobra. O, witaj kliencie. Karta jest spad spadkiem mocnym. Gościu strzelasz na kartę bardzo mocno po proficie. Dobra, spoko. Git. I uuu. To jest handlarz, którego chciałbym przeczekać. dwa tysiące za kartę, która jest na trendzie maksymalnie wzrostowym. No, daj mi się zastanowić, kolego. Pomyślimy, pomyślimy nad tobą. A tak naprawdę poczekamy, że zbieramy fundusze. <laughs> A wystarczy, żeby ktoś kupił... Aha, drugą kartę już ktoś kupił. Są same za siedem dostępne. Jest jedna za osiemnaście. Okej. Dobrze, pogadajmy z gościem, żeby się nie rozmyślił. Let me think. Daj mi się zastanowić. Tak, tak, tak. Kartę za dwa tysiące to chętnie kupię od ciebie.
Dobra. Och, niektóre karty strasznie łeb na szyję poleciały, no. Dobrze. To tak, mogę ci zaoferować... Nie, on się nie zgodzi. Poczekajmy, poczekajmy jeszcze chwilę. Podejrzewam, że za tysiąc osiemset się goś zgodzi. Ale mniej nie. No, patrząc na nie, patrząc na jego, na jego czaszkę, tak wyczuwam w niego neuronach. I chcesz się zamienić. Wow, nawet podobnej, podobnie drogie karty. Spoko, nie mieliśmy tamtej, więc możemy się zamienić, żeby mieć w kolekcji przynajmniej. Wow, kamera zwariowała. No ale róbcie zakupy, ludzie. Róbcie zakupy, bo czekam na tysiąc osiemset hajsów. A ty co? Nie jestem zainteresowany twoim handlem, odejdź ode mnie. <laughs> Odejdź ode mnie, dziwaku. O! Jeszcze jakiś klient, który płaci jakiś sensowny cash. I kolejny. Aha, jedne kości, no to spoko. Dobra, możemy zacząć się z typkiem targować. I damy ci tysiąc siedemset. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Nie, nie obraził się. To podbijamy do tysiąc osiemset. O, też nie chcę. No to daj mi się jeszcze zastanowić. <laughs> Eee, o, gość chce, też mi się daj zastanowić, wiesz co? A co powiesz na tysiąc dziewięćset, kolego? Ta karta jest prawie, prawie tyle, ile chcesz. Dajmy tysiąc osiemset pięćdziesiąt. No i git, dobra. To z tym drugim ziutkiem też pewnie przehandlujemy. Dam ci nie D. <laughs> D ci nie dam. Dam ci czterdzieści pięć. Git. Dobrze. Jesteśmy zbankrutowani, ale spoko. Mamy dwie karty, które szybko sprzedamy na szybki profit. Dobrze. Ta, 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 ta. Przydałoby się jakiś opening zrobić. O, kolejna droga karta. To zacznijmy sprzedaż od pięćdziesięciu pięciu. Git. Sunflork. Sunflork, złota edycja. Zawsze trzydzieści zysku, zawsze spoko. No dobra, i czy nasze gry się jakoś sprzedają? Myślę, żeby zrobić eksperyment, żeby nie dokładać gier i ocenić, czy klienci je kupują, czy nie. No strasznie upierdliwe jest dokładanie. Tylko po dwie na półkę się mieszczą, nie? Taki przyjdzie jeden trep i weźmie cztery i co? Na razie, na razie, na razie tak schodzą tak sobie. Te dolne schodzą szybciutko, to mnie bardzo cieszy, bo one są... Ich licencja, ja nie wiem, tysiąc pięćset, jak długo będzie się sprawdzać, jak my na każdym mamy jedenaście profitu, to żeby samą licencję spłacić, to trzeba ze sto rany. Za dużo. Za dużo. Ponad sto, sto pięćdziesiąt trzeba by tego sprzedać, żeby za samą licencję się spłaciło. Rany boskie. Co za okropny produkt.
Ojej. Trochę zmarnowana kasa. Chcesz się wymienić? Nie posiadam tej, nie posiadam twojej karty. Żegnam ozięble. I gość chce sprzedać bardzo ładnego ketangu. Patrzcie. Ładny jest. Kupię go. Kupię go od ciebie za sto czterdzieści. Co ty na to? Bardzo się cieszę. On jest na tyle ładny, że wystawię go szybko. <laughs> A czekajcie, on był jakiś specjalny chyba. To był Ghost. Nie, on był Destiny. Ojeju. No, był Destiny. No proszę. Właśnie, w sumie mamy kilka kart Destiny, które możemy sprzedać, które są warte ponad dziesięć, żeby nie handlować gruzem. No właśnie. Gdzie fioletowe? Fioletowe tutaj. Git. Aha, klerk sobie już poszedł. No tak, jest już późno. Handel. Y, nie, dziękuję, nie jestem zainteresowany. Dwa standardowe pakiety, dwa pięćdziesiąt reszty. Nara. Trzy min stary, okej. To coś z tego będzie. Całe sześćdziesiąt osiem. O, cztery czerwone pakiety. Git. O, kartę drogą. Dobra. dwa, pięć, siedem, sześć. Dwa na początku. <laughs> dwa, pięć, siedem, sześć. Dobra, git. Nie jestem, nie jestem, nie jestem cashem, więc mogę się pomylić. trzydzieści osiem reszty. dwadzieścia, trzydzieści osiem. I ty chcesz kupić jedną kartę, kolego. Dobra. A, i był jeszcze handlarzem. Dobra, nara, szkoda. No, nie zauważyłem. A, to co, nowy dzień. Fajny profit mamy. Fajny profit, po kartę sprzedaliśmy i to nas właściwie ratuje, ratuje, ratuje nasze tyły. Gry planszowe faktycznie schodzą, jak patrzę, ale damy jeszcze jeden dzień na, na, ich, na ich rozwój, nie? I w sumie... Aha, sklep! Już, już otwieram, sorry. Sorry, zgapiłem się. Tak pomyślałem, to może czwarty komiks do kompletu, nie? Żeby nie było pustej półki. Ile kosztuje licencja na kolejny komiks? Gdzieś na dole są, nie? No właśnie, tutaj. Aha, czwartego komiksu to nawet możemy zapomnieć na razie, bo wymaga trzydziestego szóstego. O, i szkoda. Komiksy strasznie oddalone są w poziomach. Hmm. Dobra. No to to na razie, to na razie no, zapomnimy o tym. No może kolejnego pluszaczka, co? Który, który się wam najbardziej podoba? Dajcie znać w komentarzu. Burpik, Decimite, Trickstar czy Lunilight? Właśnie, dajcie znać w komentarzu, którego, którego pluszaczka, wybierzcie dwa. Które dwa pluszaczki odblokujemy w następnym odcinku i odblokujemy jednego z nich. O, i to jest, to jest jakiś pomysł, nie? To jest jakiś pomysł.
Dobra, to na razie nie będę nic odblokował, będzie za głosem tłumu, nie? A jak nikt nie da komentarza, to, to sam wybiorę, nie? Dobrze. I tak. I fajnie by pasowało obok swoich, nie? Że jakby podstawowo i ewolucja, podstawowo ewolucja, albo na dole, że pigni i na dole burpigi, nie? To fajne by to było, myślę. No. A czekajcie, czy mamy jakieś dedykowane szafeczki, które przytrzymują trzy asortymenty? Mamy mały kabinet, ale mały kabinet brzydki jest, nie chcę małego kabinetu. Jest single-sided shelf. Czyli to. I tutaj mamy trzy piętra. Tutaj mamy cztery w tych dużych. To może na tych małych byśmy sprzedawali pluszaczki, nie? Bo tak fajnie byłyby trzy ewolucje. Patrzcie. Figurinę, nie? Jest Minstar, później jest Trickster, później jest Pre... A nie, później jest jeszcze Kingstar, są cztery ewolucje. To nie, to nie, to nie, to nie. Okej. Dobra, to nieważne, to nieważne. Eee, chcesz przehandlować? Nie mamy twojej karty. Trzymaj się. Gość w czerwonym się ma. Również nie mam twojej karty, więc nara. O, kolejny. Dobra, jeszcze tego. No, e, no i jakąś, jakiś kit mi tu wciska typ. Dobra. Dobrze, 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 dobrze. To można uzupełnić półki. Można uzupełnić półki o kości. To dajcie mi chwilę, uzupełnię półki o kości i zaraz się widzimy. Ym, zaczęło się od kości, ale później brakowało pakietów predefiniowanych. Później zorientowałem się, że brakowało czegoś, czegoś tam jeszcze. I czegoś jeszcze, i czegoś jeszcze, i czegoś jeszcze. No i patrzcie, ile pudełek. <laughs> Dobra. No i teraz żmudna praca sklepikarza, wykładanie towaru na półkę, układanie go równiusieńko tak, żeby klienci nie marudzili. Właśnie, koszulki. No, patrz, jednej brakowało. Hmm? Jednej koszulki brakowało. Dobrze, trzysta osiemdziesiąt pięć godzin, trzydzieści sekund, dwadzieścia siedem milisekund później. Uff, sklep, o, dwóch handlarzy. Sklep wygląda nieźle. Gry nawet sprzątnęli z półek, dobra. Let me think, let me think. Dajcie mi pokazać widzom, nawet nie patrzę, co sprzedajecie. Patrzcie. Pełno, pełne półki ładne. Hajs jeszcze mamy na górze, nie? Półki pełne, półki pełne, półki pełne. Gry sprzątnęli. Ale to dobrze, jedna się wybitnie nie sprzedaje, a reszta git. Może gry po... Co? Może gry po prostu podniesiemy ceny grom. Dobra, czekaj. Let me think. I ty czym chcesz handlować? Okej, Hydron. Ło! Ale on leci do góry, dobra. Tylko chcesz do niego bardzo dużo, moja droga. Chyba się nie spotkamy. Dam ci dwieście pięćdziesiąt. Final offer. dwieście...
dwieście osiemdziesiąt, to i tak ponad market. Dobra, git. I kolejne Katengu. Okej. Którego cena jest słaba raczej. E, dam ci za niego dziewięćset pięćdziesiąt, co ty na to? Nie. tysiąc. Git. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Chodźmy do Tetramonów i od razu wystawimy karty, bo zaraz przyjdzie ten fajny moment, w którym to trzeba płacić rachunki. A każdy lubi płacić rachunki i opłaty. To jest ulubiona część dnia moja, powiem wam. Och. Okej, karta trochę podrożała. Dobra, wystawmy trochę śmiecia też, żeby coś było na półkach. Sprzedamy już karty za sześć. Hmm. One są bardzo tanie. Te Giganite'y. I spadły z ceny. Ostro. Uff. Szkoda. Dobra, dobra. To słuchajcie, to poza tym, jakiego pluszaka, możecie dać znać w komentarzu, jakiego pluszaka by się chcieli, żeby, żeby zakupić. Pokażę wam jeszcze raz wybory. I gdzie one były? O. Któryś z tych? Burpig, Decimite, Trickstar i Looney, Looney Light, nie? Inferno Hoga też byśmy mogli. To Inferno Hoga też. Na przykład Burpiga, Inferno Hoga. Jakieś dwa wybierzcie, nie? Dwa, dwa kupimy. Licencje na nie są niesamowicie drogie. O, czekajcie, handlarz. I poza tym możecie zdecydować, którego... Nie chcę. Możecie zdecydować, który pakiet zrobimy opening, nie? Którego pakietu. I możecie wybrać jakikolwiek. Będzie bardzo dużo opening, kupię bardzo dużo paczek i będziemy otwierać na, na speedzie wszystkie po kolei. Po to, żeby i dostać trochę kart, bo póki co nie ma, powoli mamy co sprzedawać, nie? Sprzedamy jakieś karty za osiem, karty za siedem. To jest, to jest, to jest bardzo mało satysfakcjonujące, wam powiem. Eee, zarówno dla mnie, jak i dla klientów, nie? Chcesz się wymienić. Mm, oczywiście droższa za tańsza. Nie. Dobra. Legendarne pakiety nam nie przypasowały. Spróbujmy z epickimi. Może coś ciekawego wleci. Zobaczmy. Inferno Hog za cztery dychy. Spoko. Będzie jakaś karta na sprzedaż. Posegina mamy pierwszą edycję. Jest jedna z nowych kart. Podobno fioletowych pakietów nie otwieraliśmy, więc kilka nowych kart może faktycznie się pojawić. Mhm. Bo fioletowych otwieraliśmy swego czasu dużo. Vampican za czternaście. Nie jest super znalezisko, ale zawsze, nie?
Yy, o, to ty daj mi się zastanowić i zanim się rozmyślisz, a ty co chcesz? Ty chcesz przehandlować, wiesz co? Spoko, bo pigni mam siedem. Okej, Clarkesz obsługuje. I czy pójdzie jak obsłuży? Bo już jest po koniec dnia. siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, sprzedane. Tak, pójdzie sobie, no. Co za frenzy z niego jest. Dobra, Flamey. Flamey na spadkowej chcesz czterysta siedemdziesiąt, kiedy na markecie jest prawie za pięćset, okej. No to ja tobie dam czterysta dwadzieścia, hehe. Nie. Na czterysta dwadzieścia nie sprzedasz. Gościu, na memach się nie znasz. Dobra, czterysta pięćdziesiąt niech będzie. Final offer. Walter jeszcze ogląda. sześćset dwa, dobrze. I tak, wypraszamy, wypraszamy. Zapraszam do ostatnich zakupów przed zamknięciem. I was też. Dobra. Czy ktoś jeszcze coś kupuje? Tak. Właśnie. Jak gry planszowe. Gry planszowe nawet schodzą, nawet schodzą. Warto je sprzedawać, no. Szybki profit dają. E, niestety nie wymienię się z tobą, bo nie mogę. No sześćdziesiąt, nie? Za jedną grę. Spoko. To jest, to jest, to jest nieźle, to jest nieźle. Dobra, to gry planszowe na pewno do, do uzupełnienia będą. O, tylko dosyć częstego uzupełniania. No i tyle. Tyle było na dzisiaj. Zobaczmy, jak zmiana formatu gier. Grali trochę dłużej, siedemset przychodu z gier może być. Profit na minus, w sumie to nie wiem dlaczego za bardzo. Aha, bo duże zakupy zrobiliśmy, no tak. No i za energię mamy opłaty, mamy trzy kołka, trzy kółka, więc będzie git. No, ale to już wszystko na dzisiaj, tak więc dziękuję wam za oglądanie, życzę wam udanego dzionka i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się! Cześć!